Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Jestem zaskoczony, nie spodziewałem się, że to będzie taki spektakl.
Jest przyjemnie patrzeć na to spotkanie.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sun Kwan Cho. Rozpoczyna się pierwsza połowa. Już blisko pola karnego. No, ucieka obrońcy. Theo Walcott. Pablo Hernandez. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Dobrze, z lewej strony pokazuje się kolega z drużyny. Piękne podanie. Akcja zatrzymana. Fernando Torres. Dobre podanie.
Ale
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Broni, ale piłka w grze. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Piłkę przejmują rywale. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Fernando Torres. Ładna akcja. Czy to wykorzysta? Słabo kryją, no i będzie szansa. No i mamy stratę piłki. Ale znakomicie! Przejęli piłkę. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Fernando Torres. Ależ walczą o piłkę. Theo Walcott. Wysokie podanie do Torresa. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Dobrze, wygrał to starcie. No, nie mogą się przebić. Fernando Torres. No i udało się odzyskać piłkę. Udane podanie. Jest szansa. Był gdzie być powinien. Czy to wykorzysta? Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Ależ akcja! Czy to wykorzysta? Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Rezultat do przerwy 0-0. Powiem szczerze, że jak się ogląda taką pierwszą połowę, która poza nami, to najchętniej człowiek by odłożył mikrofon.
Albo grę wyłączy. Nie, nie, proszę dalej się starać, będzie lepiej.
Tę drugą połowę rozpoczynam z nadzieją, że wreszcie zobaczymy bramki.
Jeżeli nastawią celowniki strzeleckie nieco lepiej, to powinniśmy ich zobaczyć z pół tuzina.
Dobra pozycja do oddania strzału. No strzela! Obronił, ale piłka na boisku. Okazja! Sam na sam! Dobra okazja! Jak on tego nie trafił w głowę? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Potrzebne im bramki, bo to przybliża ich przecież do sukcesu.
Da to im awans, jeżeli utrzymają ten wynik do końca.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Theo Walcott. John Terry. Dobra wymiana podań. No już blisko pole karne. A udało mu się odebrać piłkę. Ma do kogo zagrać. No udało mu się uwolnić spod opieki. Może być groźnie. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Fernando Torres. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Dobrze, z prawej strony pokazuje się partner z drużyny. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
I po odbiorze strata piłki. Bez dwóch zdań ten zawodnik powinien już opuścić murawę. Ledwo trzyma się na nogach. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Fernando Torres. Szansa! Z tego podania może być bramka. Będzie strzelał? Dobre, dalekie wyjście bramkarza i niebezpieczeństwo zażegnane. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Celnie do partnera. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Czy to wykorzysta? Strzela! Wyrównują w samej końcówce. No radość niesłychana, a do końca niewiele. Odegrał ponownie piłkę. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Przejęli piłkę. Theo Walcott. Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion. To był pasjonujący i bardzo wyrównany mecz.
Nawet w ostatniej chwili tutaj mogło się wszystko zmienić.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył.